Hejka kochani. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem pokazującym, w jak niestandardowy sposób można wykorzystać maszynkę do tatuażu plus wkład do długopisu, aby uzyskać projekt w stylu dotwork. Tutaj przygotowałam dla Was projekt kwiatu, który następnie cieniuję za pomocą dotów, czyli kropek. I niestandardowo używam wkładu do długopisu zamontowanego na metalowym puszerze. I to wszystko jest tak zmontowane jak do tradycyjnego tatuowania, z tym, że zamiast igły mamy właśnie ten wkład do długopisu. Ja użyłam metalowego zakupionego w Kwadronie, który służy do rysowania projektów bezpośrednio na ciele, aczkolwiek nada się każdy inny wkład z długopisu odpowiednio przycięty tak, żeby pasował. I to wszystko jest zmontowane. Potrzebujemy też zasilacza, do którego to wszystko sobie zamontujemy, tą maszynkę. Ja akurat pracowałam na niskim woltażu, bo to było około 6 V. Sprawdzałam też, jak się pracuje na wyższym, ale na tym niższym jakby mam większą precyzję ruchu. Mniej chaotycznie lata mi ta maszynka, bo tutaj nie mamy do czynienia z miękką skórą, tylko z kartką, która jest położona na twardy blat, więc to wszystko nam bardziej rezonuje, jest to twardsze podłoże, nie ma takiej elastyczności, więc niski woltaż nam w zupełności wystarczy. I tutaj, tak jak widzicie, ten wkład metalowy na samym końcu ma taką pogrubioną końcówkę, przez co efekt końcowy jest taki właśnie jak na kartce, czyli te doty, te kropki są takie grube i czarne i mocno nasycone. Natomiast gdybyśmy użyli wkładu o cienkiej końcówce, nie wiem, czy kojarzycie, są takie długopisy z gwiazdkami, one według mnie mają najcieńszą końcówkę, jaka tylko może być, no to wówczas uzyskamy takie drobniejsze kropeczki, bardziej gładsze przejścia, takie delikatniejsze cienie. No ale to właśnie zależy, jaki efekt chcemy uzyskać. W tym momencie ja chciałam właśnie zrobić taki dosyć mocno napigmentowany ten kwiatek. Natomiast kolejny filmik, jaki wrzucę, będzie z użyciem tego cienkiego wkładu i wtedy będziecie mogli sobie porównać, jaka jest różnica między jednym a drugim. I tu ciekawostka. Bardzo podobnie robi się właśnie tatuaże na skórze.
w tym stylu, z użyciem igieł właśnie. <clears throat> I tutaj w zależności od tego, jakiej igły użyjemy, czy to będzie igła cienka, czy gruba, to na taki efekt możemy oczekiwać. Tak samo tutaj, w zależności od tego, jakiego wkładu użyjemy, czy grubego, czy cienkiego, to taki efekt uzyskamy. Jest to fajny protip do tego, aby sobie zrobić na przykład kilka projektów w tym stylu, albo aby zabić czas, czekając na odmrożenie gospodarki, bo w tym momencie mamy lockdown i studia tatuażu są nieczynne. Ewentualnie, aby po prostu sobie sprawdzić, czy taki styl nam się podoba, czy nie. Chyba że komuś po prostu zalega maszynka i nie wie, jakby mógł jej użyć w inny sposób niż na żywym człowieku, to właśnie to też jest fajny patent. Nikogo nie ranimy, jeżeli się uczymy, no to możemy po prostu uczyć się na kartce, że tak powiem, pierwsze swoje kroki jakieś poczynić przed startem z żywą skórą. I tyle. Jeżeli jakimś cudem dobrnęliście do końca, to byłabym mega wdzięczna za lajka, za zostawienie lajka po sobie i jakiegoś subika. To pomoże mi w rozwijaniu kanału. Mam nadzieję, że treści, które tutaj umieszczam, są dla Was w jakiś sposób przydatne. Jakbyście mieli jakiekolwiek pytania związane z tym filmem, czy ogólnie z tematyką tatuowania czy projektowania, to piszcie śmiało w komentarzu. Postaram się na bieżąco na te pytania odpowiadać. I tyle z mojej strony. Dzięki za wysłuchanie i obejrzenie tego do końca. Do zobaczenia, do usłyszenia. Ciao!